Tu się zagrzej, tak ta woda. Musi zagrzać przy tym wodzie.
To uciecha, niy?
A ty mi zrobisz zdjęcie z nim.
Ja.
Ja powiem, oj, taki robi tak, tak.
To trzeba umieć chycić tego karpia.
A chycić, no, Chycić.
no, będziesz widział. <laughs> Mi ostatnio tu sōm był i ôn niy mōg sobie zdjęcia zrobić, tak, ale takiego, że...
Selfie sie źle robi z karpiem.
<laughs> Kurwa, niy umiem sobie zdjęcia zrobić. Ja właśnie, jako, powiedz mi, jako tyś to ty cykoł te zdjęcia?
Co?
No, sōm jak już na rybach.
Nie wiem, sōm niy robiã zdjęć, na ziemi go.
Aha. Bo jŏ widzioł cie, żeś zdjęcie miał. Ktoś ci A.
musiał... Mata, rozumisz? To byli, rozumisz, tacy młodziutki, to mogli. To jak ciągnął takiego wielkiego, to tam przyleciał i pomógł, nie?
Wina tak na oko go.
Tak.
Nie wiem. Chytał taki duży.
Na oko starkał znowu.
To byś musiał wyczuć, wiadomo, tak.
No to mocno.
Tak?
Mocne, a?
Mocno to człowiek.
A niy ôdwijoł za to.
Może, bo tam bez zadziorowy hok.
Aha. No, to na bez zadziery tylko.
Ja.
Szanuję te ryby, nie?
No nie ma, nie będzie.
No jest wielki, widać. No i ta płetwa, kurwa.
Odebrać go.
No oczywiście, jak już tak. Nie, to już się nie widać. Nie widać, jak to podbiło. Widać, jak to podbiło. To, połóż go na ziemię. Połóż.
Kurwa.
Wyjmą,
Ja nie dźwigaj, nie dźwigaj, nie dźwigaj, zostaw na ziemi. Tak może być gdzieś.
Wielki, nie?
Ja
pierdolę.
No.
Widzisz, to jest fajne, nie?
No.
Tak nie złomiesz. Ja pierdolę.
Kurwa, wysoki byk.
Ja pierniczę.
Wiela on mŏ?
Ale kloc.
<laughs> bōł.
Ale niy
Takŏ patelnia, kurwa.
Niy bōł mocny, niy?
No.
Ja pierniczę. Jaki kloc.
Bo to nie panie.
Już to wypił, widzisz?
No.
Jest zadziorowy.
Nie, już będę miał pomału.
No bo ôn mŏ bez zadzieru, wiysz? Takie kuleczki.
Tak, ja, to mu nic nie robi.
No, widzã.
Muszã kupić te kuleczki. Ja pierniczę. 16 bydzie mioł.
Co? Wiela?
16 jak byk.
Idź no, za to, Marcin, za to, tak. Dzięki na dół. Pociąg to teraz sobie. Ja, tu.
Ała! A mi zajebło.
No silny, kurwa, taki karp.
A poleciała czopka.
Obejrz se tam kajś.
Tak.
<laughs> Widziałeś?
A mi zajebło w to patelnia.
A ostatnio ô tym my gŏdali, niy?
Nagrałeś to?
Ja. Jŏ to se w dōmu ôbejrzã. <laughs> Jak ci jebnōł.
W Momencie, że unik, ja mi zadupił.
Ja.
Transportu się przydało.
Ale dostoł w czoło, bo odsunōł sie, aby nie, to bōł nos, Ci powiym.
No.
Jak dostoł, rozumiesz, to ja miał Nokaut.
Ja?
Od ogóra.
Ja?
Kurwa, złōmołby mi nos.
Ja pierdolę, to pierwsza rzecz.
W czoło żech dostoł tak ône.
Ja? Ciekawe, wiela bydzie mioł. Mŏ ślad.
Kość piąchy.
No.
Marcin, trzymaj, tak?
gdzie się czopka No.
Trzymaj. I ty rajfę sobie zamknij. Nie dźwigaj, z boku. Tak.
No, to jest procedura, ale no tak łatwo. To mi się to podoba.
A. A. Nie ma ciężki. 13 kilo.
By się zdało.